Front szyku. Marsz! Stój! Front! Prezentuj broń! Pododdział. Baczność! Wyróżnieni policjanci. Złożeniem ślubowania na sztandar. Do sztandaru. Marsz! Pododdział na prawo. Patrz! Policjanci składający ślubowanie. Do ślubowania.
Policjanci składający ślubowanie, proszę powtarzać za mną treść roty ślubowania. Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej, świadom podejmowanych obowiązków policjanta, ślubuję.
Ja, obywatel Rzeczypospolitej Polskiej, świadom podejmowanych obowiązków policjanta, ślubuję.
Służyć wiernie narodowi.
Służyć wiernie narodowi.
Chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej porządek prawny.
Chronić ustanowiony Konstytucją Rzeczypospolitej Polskiej porządek prawny.
Strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli.
Strzec bezpieczeństwa państwa i jego obywateli.
Nawet z narażeniem życia.
Nawet z narażeniem życia.
Wykonując powierzone mi zadania, ślubuję.
Wykonując powierzone mi zadania, ślubuję.
Pilnie przestrzegać prawa.
Pilnie przestrzegać prawa.
Dochować wierności konstytucyjnym organom Rzeczypospolitej Polskiej.
Dochować wierności konstytucyjnym organom Rzeczypospolitej Polskiej.
Przestrzegać dyscypliny służbowej.
Przestrzegać dyscypliny służbowej.
Oraz wykonywać rozkazy i polecenia przełożonych.
Oraz wykonywać rozkazy i polecenia przełożonych.
Ślubuję.
Ślubuję.
Strzec tajemnic związanych ze służbą.
Strzec tajemnic związanych ze służbą.
Honoru, godności i dobrego imienia służby.
Honoru, godności i dobrego imienia służby.
Oraz przestrzegać zasad etyki zawodowej.
Oraz przestrzegać zasad etyki zawodowej.
Po ślubowaniu.